USR 1016, dobry wieczór, wznoś się i utrzymuj 12 tysięcy.
1 2000, US Air 1016.
12 tysięcy USR 1016. 35-minutowy lot USR 1016 z Kolumbii w Karolinie Południowej do Charlotte w Karolinie Północnej zbliża się do końca. Za sterami McDonnella Douglasa DC-9 siedzi kapitan Mike Greenlee. Ale maszynę pilotuje pierwszy oficer Phil Hayes.
I went for a ride in an airplane when I was about 15, and the bug bit, and I wanted to fly after that.
Pierwszy raz leciałem w wieku 15 lat. Złapałem bakcyla i postanowiłem zostać pilotem. Wielu z 52 pasażerów na pokładzie leci na letnie wakacje.
There was no weather, no thunderstorms.
Pogoda była dobra. Żadnych burz, piękny letni dzień.
It was a beautiful summertime day.
65 kilometrów od Charlotte niebo staje się ciemne.
Looks like it's sitting just off the edge of the airport.
Wisi tuż obok lotniska.
We could see the buildup, but it's not anything to be concerned about.
Widzieliśmy gromadzące się chmury, ale nie było powodu do obaw.
It's just a little shower.
Mały deszczyk.
Charlotte, US Air 1016.
Charlotte USR 1016.
US Air 1016, go ahead.
USR 1016 nadawaj.
We're showing a little buildup here.
Widzimy chmury, są na naszej trasie.
Looks like it's sitting on the radar.
I'll turn you just before you get there, about 5 miles north.
Skręcę was tuż przed, około 5 mil na północ.
Okay.
Okej.
Good call.
Dobra decyzja. Lot 1016 jest niecałe 10 minut od celu.
US Air 1016, Charlotte.
USR 1016 Charlotte, utrzymuj 4000, pas 18 prawy.
Maintain 4,000, runway 18 right.
4,000 for the right side.
4000 prawy.
Your cabin's down, seatbelt signs on, hydraulics on, altimeters, flight instruments 3001 set.
Pasażerowie siedzą, lampka pasów włączona, hydraulika włączona, wysokościomierze 3001 ustawione.
US Air 1016, turn 10 degrees right, descend and maintain 2300.
USR 1016, skręć w prawo 10 stopni. Zniżaj i utrzymuj 2300, będzie wektorowanie do podejścia z
Vector to visual approach to 18 right.
10 right, down 2300, US Air 1016.
widocznością na pas 18 prawy. 10 w prawo, zniżam 2300, USR 1016.
Gear down.
Wypuścić podwozie.
Flaps 40, please.
Klapy 40.
40 flaps.
Klapy 40.
Suddenly, this very heavy rain seemed to come from nowhere.
Ni stąd, ni zowąd zaczyna lać.
Here come the wipers.
Włączam wycieraczki.
Visibility had been reduced, and with this heavy rain, Mike and I made the same decision at about the same time.
Widzialność była ograniczona. A w tej ulewie ja i Mike równocześnie podjęliśmy taką samą decyzję.
Take it around, go to the right.
Idziemy na drugi krąg w prawo.
Let's play it safe.
Zróbmy to bezpiecznie.
So I reached up and pushed the power up, started a right turn, and at this point, Mike picked up the microphone and he said,
Zwiększyłem ciąg i zacząłem zakręt w prawo. Wtedy Mike powiedział przez mikrofon:
US Air 1016 is on the go.
USR 1016, idziemy na drugi krąg. Piloci przerywają lądowanie.
Ale samolot wciąż zmniejsza wysokość.
All of a sudden, the aircraft wasn't flying anymore.
Nagle przestał lecieć, po prostu spadał.
It was just falling.
Pełna moc.
I remember the ground proximity warning system go off.
Pamiętam, że odezwał się system ostrzegający o odległości od ziemi.
And then I remember a very hard impact.
A potem było silne uderzenie.
And the left wing sheared off,
Oderwało się lewe skrzydło.
and the cockpit came to rest in the middle of the road.
Kokpit zatrzymał się na środku drogi. Lot USR 1016 uderzył w ziemię około kilometra od lotniska. Obaj piloci i załoga przeżyli. 37 z 52 pasażerów zginęło.
As I looked back at the wreckage, it was just very surreal.
Widok wraku był surrealistyczny. Jak mogło do tego dojść w tak pogodny dzień?
How could this have happened to us when the day was so benign?